Widzicie tam mój samochód? Takie korki są. I codziennie takie korki są? Tutaj?
Proszę?
Codziennie takie korki są?
Prawie.
Prawie.
A gdzie oni jadą? Do Mielna?
No, Koszalin. Koszalin, Kołobrzeg.
A.
Bo tu jest na Koszalin, nie?
A. O. No ja przyjechałem zobaczyć trochę Mielno. I, i...
Ale może pan jechać tam na parking, tylko że musi pan stać przy drodze.
A co, nie mogę dojść?
Może pan dojść.
Ile tam? Kilometr?
Do...
Tutaj na rondzie w lewo jest zaraz centrum.
No.
No. Tu zostawiłem auto, bo gdzie tam zaparkować? Ja się przejdę. <laughs> Do widzenia! O kurczę, ale tu jest tłok. Widzicie? Jadą na Koszalin. Tędy. A wiecie, ja jestem teraz znów gdzie indziej i jestem teraz już w Mielnie. Mielno, muszę zobaczyć Mielno. Tak zaparkowałem samochód, że muszę trochę podejść. Ale deszcz teraz nie pada. Parasolki nie wziąłem. I idę i będę patrzył. No. Mhm. Ale tu się opłaca. dziesięć złotych, trzydzieści złotych. Ja, no, <laughs> dobre miejsce ja wybrałem. Zawsze mi się coś uda. Tam są parkingi, ale też pewnie płatne. Nie wiem. No idziemy. Zwiedzać Mielno. Się trochę się przestraszyłem, jak zobaczyłem, ile tu samochodów jedzie, ale to jadą gdzieś na Koszalin, tam dalej. Ulica, zobaczcie, jakie korki. A ja w tym wszystkim zaparkowałem samochód na trawce i jeszcze mam za darmo. Mogę chodzić cały dzień. Giną, o, tu jest tych sklepów. Tam dalej podobno jest Biedronka. No, słuchajcie, bardzo wczasowa miejscowość. Nie wziąłem parasola, trochę źle. Parasol powinienem nosić ze sobą w taką pogodę. Przyjedziesz do takiej miejscowości, no i co? Jesteś w takim natłoku samochodów. Czy to takie, takie dobre wczasy? Ja nie myślę. Ale tu jakaś jest promenada. Trzeba iść do Biedronki, pan mówił. Kurczę, rowerami jeździł. No dobra, ja tam przejdę. Przejdę. Okej.
No widzicie, co, co tu się dzieje. Patrzcie, patrzcie, ile ludzi tu w tym Mielnie. Ja cię kręcę. I spokojnie po ulicy nie można. Tu jest dużo atrakcji. O, Biedronka. I dalej idziemy prosto. O, coś mi znowu wyszło. Ta promenada to w tą stronę? No to idziemy w tą stronę. Mielno, Mielno, kochani. Pochmurny dzień, ale za to nie deszczowy. Bo zapowiadali deszcze. Patrzcie, tutaj taka rozrywka. Można sobie piweczko wypić. Jak zwykle. Wow. Jaka tu duża ta promenada jest. No i zobaczcie, jaki dom mamy. O, taki jak w Zakopanem. Hmm. Co tu się dzieje? O, to płatne wejście, tak?
Tak.
O. Ha, no fajnie. Mielno jest ciekawe. Hmm. Idziemy dalej. Lody, świderki i wł- świderki włoskie. Że tak blisko mi się tej promenady udało <laughs> zaparkować w tym tłoku. Normalny szczęściarz ze mnie. Poproszę.
Rozrywki. Ale tego jest tutaj, kurczę. Wszystko na kasy, kasy, kasy nastawione. Patrzcie tam jak jest. Nigdy tu nie byłem w Mielnie. Eko. Papieroski. Pączki. Zobaczymy, po ile tu są pączki. osiem złotych, osiem złotych, osiem złotych, trzy złote. Ale tu fajny dom. Mhm. Kurczę, zapomniałem. No, zaczyna pokropywać trochę. Bo parasola nie wziąłem. Kurczę, no. Głupek ze mnie też jest. A tu jest plaża w Mielnie. Jak widzicie, ludzie się chowają przed deszczem. Super, bo przestało padać, pokropiło, pokropiło i nie pada. Idę troszkę, przejdę się tutaj tym molem. Knajpy, knajpy ciągną się. No i to wszystko, nie? Knajpy, lody, piwo, obiadki. Wszystko jest. Wszędzie jest jedzonko. Gofry. No proszę. Tu można sobie usiąść z widokiem na, na Bałtyk.
Deptak na plażę. A ludzie pływają też. Mało, ale tak to wygląda z tej strony. Mhm.
Już pracowałem, no.
Tam już dalej nie schodzę, bo piasek, a to jest zwykła woda. A tu są ceny. Herbata dziesięć złotych, americano dwanaście, cappuccino szesnaście, gofry po różnie trzynaście, szesnaście z owocami. Lody dziewięć, dziesięć, tak jak wszędzie. O, siedzą se chłopy przy piwkach. Także już znacie ceny. A ja tak podaję dla waszej orientacji, jakbyście byli w Mielnie. Pewnie z was dużo ludzi było w Mielnie. Ja tu jestem pierwszy raz. Gofry z polewą, z bitą śmietaną dwadzieścia cztery złote. Widzicie, jak fajnie namalowane. Murale. Znów zaczęło kropić. O, tłumy jak w Zakopanem. Ale tutaj jest znacznie lepiej. Może tyle ludzi by tak nie było, jakby był ładna pogoda i słońce, to na plaży by siedzieli.
No i dobra. Mniej więcej już teraz wiemy, jak wygląda Mielno, bo ja nie wiedziałem. Ta kamera to wymaga, wiecie, parasola, bo kropi deszcz. Ale myślę, że takie kropienie chyba jej nie zaszkodzi. No, tylko to jest ta wada, że ona nie jest odporna na wodę. Ale mam GoPro, ale wolę tym, bo to się fajnie tym nakręca. Trochę ponakręcać i trzeba jechać dalej. No co ty, ja tu nie będę siedział, ponieważ ja nie jestem zainteresowany czasami pobytem w mieście na, na dłuższy czas. Tylko po prostu zobaczyć, co jest grane i jak to wygląda wszystko, ile ludzi, mrzawka leci. Tymczasem.